A wtedy śnieg przyjmie czerwień krwi niegrzecznych dzieci! A w kreskówkach robią z niego takiego wesołka.
Chcemy pogadać z Mikołajem. Znasz go?
Mogę skulić się ze strachu?
Zachęcam.
Pamiętaj, by oprzeć ciężar ciała nie na kręgosłupie, ale na nogach.
Wiesz, czemu staruszkowi odbiło?
A skąd? Jestem stażystą. Jeszcze wczoraj zszedłem z linii montażowej.
Na hipnotyzujące swoimi zawijasami kajzerki. Mówisz, że elfy powstają w fabrykach?
Bo jeśli tak, składam zamówienie na 6 milionów. Zaś mojej armii składam wypowiedzenie.
Mówię, że pracowałem w fabryce.
O, to w sumie wszystko wyjaśnia. Co ona produkuje?
Elfy.
To co tu robisz?
Mam podlewać to drzewko.
Tylko?
Płaczem. Choinki kochają elfie łzy.
Kto nie lubi?
Dzięki nim rosną wielkie i silne. Ale mam za dobry humor. Chyba nigdy się nie rozpłaczę.
A niech to, aż łzy się cisną.
Chciałbym.
Pomożemy ci.
Dzięki. Próbowałem się rozpłakać, ale jestem dziś zbyt szczęśliwy.
Naprawimy to. W sumie tylko to potrafimy naprawić.
Czyli chcecie mnie doprowadzić do płaczu, racja?
Chcemy, chcemy! Ja pierwszy!
Okej. Dajcie mi chwilę, żebym zmniejszył czujność.
Zabiliśmy ci psa.
O nie!
No, on czy ona wbiegła nam prosto pod samochód i cóż.
Chciałem to zilustrować, ale zabrakło mi czerwonego.
To brzmi strasznie, ale ja nie mam psa.
Tak, wiem. Kupiliśmy ci go.
I zabiliśmy.
Chce ci się płakać?
A był dobrym psem?
No ba!
Cóż, przynajmniej jest teraz w psim niebie.
Choć ukrywano to przed tobą, byłeś adoptowany.
Wreszcie! Mieszkałem w tym sierocińcu przez 30 lat. Zaczynało się robić dość dziwnie. Gdzie moi rodzice?
Właśnie zmarli.
A, łatwo przyszło, łatwo poszło.
Wydłubię ci te durne oczka i zrobię z nich ozdoby świąteczne!
O nie! Zaraz. Jak mam się rozpłakać bez gałek ocznych?
To ryzyko warte straty.
Dzięki, wolę jednak zachować mój wzrok.
Jesteś zwolniony.
Jak to? Czemu?
Wszystkie dzieci wspólnie orzekły, że w tym roku wolą dwa Halloween zamiast świąt.
Jeśli chce ci się płakać, możesz już teraz. Lub teraz. Lub teraz.
Czemu miałbym płakać? Z takim czasem na przygotowania następna gwiazdka będzie najlepszą w dziejach.
Zacznij płakać, albo obsmaruję cię miodem i rzucę na przystawkę niedźwiedziowi polarnemu!
Ojejciu, kocham niedźwiadki!
Nie łapiesz? Taki niedźwiedź urwałby ci łeb!
Co? Taki biały słodziak nie może być niebezpieczny.
Auć. Myślałem, że już wyzbyłem się uczuć, ale oto są.
Chyba nie wierzysz w Mikołaja, co?
Wierzę. Widziałem go rano.
Nie chcę ci robić przykrości, ale Mikołaj nie istnieje.
To bajeczka dla dzieci. Jak czarny zając wielkanocny. Albo elfy.
Ja jestem elfem.
Właśnie w tym sęk.
Moment, chcę ci powiedzieć, że nie istnieje?
A udowodnisz swoje istnienie?
No jasne, znaczy się, Nie, nie udowodnię.
Auć, prawda boli? Niespodzianka! To kłamstwo!
Gratulacje, istniejesz.
Możecie próbować. W was też nie wierzę.